Kiedy on mnie e, złapał. To jest dalej kontynuacja, tak? Wylądowaliśmy w tej pozycji, ale jak ja będę miał głowę pod nim i on mi zacznie biodrami dociskać głowę do ziemi, tak? To nie wstanę, on ma możliwości, że ja się dźwignąć. Pierwsze, co muszę zrobić, to moja głowa musi wyjść do góry, tak? Do boku. No to jest pierwsza rzecz, żebym ja powstał. Czyli jak ja mam głowę na bok, dociskaj mi biodra, to ja sobie bez żadnego problemu teraz sobie z nim jestem w stanie wstać do góry, tak? Zawsze pamiętajcie, że ciało idzie za głową. Idź do żółwia. Jeżeli on, ja będę zrobię żółwia. Tak? Łapię sobie go. Będę głowę dociskał do maty, próbuj wstać. On nie wstanie. A jak mu puszczę głowę, będę mu dociskał barki, on bez problemu wstanie. Widzicie różnicę? To samo jest tutaj. Jeżeli on mi zrobi sprawl, jeżeli mi głowę dociskał do maty, to w tym momencie ja nie wstanę, tak? Ja muszę moją głową wyjść do boku, ją zadrzeć do góry, żebym miał siłę tutaj sobie wstawać. Zawsze kręgosłup, głowa nam będzie bronić. On mi nogi wyprostował i nie umie złapać nogi, bo tu jest daleko, tak? Długi. To tutaj sobie pomagam, wstaję do góry. Noga, idę. Idę, tak? Łapię za nogę. Staram się ściągnąć nogę. Idę do góry, tak? Wstań na tą nogę jeszcze. Wstań na drugą. Tak? On dalej próbuje oporować, tak? To co robię? Zamieniam nogi. Hop. Tam już trzymam. Łapam, łapię tu. I teraz patrzcie, moja głowa pracuje, moja ręka pracuje. Hop. I to ja jestem u góry. Jeszcze raz. Złapał mnie do strony, tak? Głowa na bok. I teraz szukam nogi. Jak jest noga, jest super. Jak jest daleko, że nie umie jej złapać, idę do góry, idę do góry, pcham się na niego, łapię nogę, tak? Jeżeli on dalej mnie próbuje dociskać, nogi do tyłu wyrzuca, tak? Pcham się, zamieniam nogi, łapię za drugą nogę. Teraz moja głowa, moje ciało, ręka dźwiga, druga zawija. Hop, hop. Jest. Jeszcze raz od początku całość. Złapał, kontroluje biodra. Tak? Most. Hop. Drugi most. Ręka wchodzi. Wychodzę. Hop. On robi sprawl. Szuka nogi. Jest noga, jest super. Idę na niego, idę na niego. Noga do góry, łapię. Zarzucam. Hop. I jestem. Ok? Raz, dwa,